Chcieliśmy podziękować naszej drużynie za dobry w jej wykonaniu sezon, który pomimo ogromnych problemów na początku rozegraliśmy do końca. Myślę, że z jednym z a na pewno z jednym z najsłabszych budżetów w całej lidze. Dzięki zaangażowaniu drużyny, zawodników, trenerów i działaczy oraz myślę, że nas kibiców, ta drużyna osiągnęła bardzo dobry wynik, jak na swoje możliwości, gdyż pierwszy raz od powrotu do Ekstraklasy zdobyliśmy szóste miejsce. Bardzo żal jest tych play-offów, które nie poszły po naszej myśli, ale zmierzyliśmy się z bardzo mocną drużyną tyską, której niestety w każdym meczu pomagali sędziowie. Niestety, no, poziom sędziowania w Polsce jest jaki jest i tego już nie unikniemy, ale może kiedyś, kiedy dorobimy się sędziego sanockiego, będzie lepiej. My jesteśmy zadowoleni z sezonu. Drużyna sprawdziła się, na pewno będą tam potrzebne jakieś drobne korekty, ale chcielibyśmy, aby trzon tej drużyny został na przyszły sezon i stanowił o sile Sanoka, STS-u i nas wszystkich.
No chyba tak i my też pozytywnie do chłopaków zupełnie podeszliśmy po tym meczu. Na tyle, ile po prostu mogliśmy, no to chłopcy włożyli zdrowia, graliśmy dzisiaj na trzy piątki. Ciężko jest wytrzymać play-offy też na trzy piątki i tutaj gdzieś próbować mierzyć się z Tychami. Staraliśmy się to zrobić. Niestety drużyna tyska okazała się lepsza, ale myślimy pozytywnie. Także myślę, że chłopcy tutaj dużo, dużo zdrowia zostawili.
No powiem szczerze, no to wczorajszy mecz to był taki mecz typowy playoffowy, gdzie się dało odczuć tą walkę o wszystko i no, na pewno ciężko przeżyć takie spotkanie, gdzie już jest 4-3 i w ostatnich 4 setnych sekundach pada bramka. No ale taki jest sport, no, to wygrywa jedna strona, druga przegrywa. No, trzeba gorycz tej porażki przełknąć i się przygotować na następny, ale tak jak już może ja te doświadczenie mam, że ten trzeci mecz to już jak był przegrany po takiej walce, gdzie była czwarta tercja, praktycznie to była już 17 minuta, myśmy grali na trzy piątki, dwóch zawodników straciliśmy. Spodziewałem się tego, że będzie ciężko, ale tu trzeba chłopaków pochwalić, bo dali naprawdę serducho. Szkoda mi może pierwszego meczu w Tychach, gdzie naprawdę też bardzo dobre spotkanie rozegraliśmy, ale mówię, to są play-offy, trzeba wygrać 4 mecze, pokazać, że się jest lepszym. No na pewno, no, trzeba już rozmawiać, bo jak to się mówi, w tamtym roku zaczęliśmy bardzo późno, gdzieś przygotowaliśmy się do tego sezonu, ale mówię, no jak to w Sanoku bywa, z roku na rok zbieramy się, zbieramy się, zbieramy się. Nie mamy takiej stabilizacji, nie możemy sobie na to pozwolić jak w innych klubach, ale na pewno będziemy chcieli zacząć troszkę wcześniej. Czy mamy na to, czy będziemy mieli na to, żeby móc się przygotować.
No to też nie trzeba mówić, że kibice w Sanoku nigdy nie zawodzą. To jest ten zawsze nasz szósty zawodnik i tego się będziemy trzymać zawsze.
Wydaje mi się, że mecz był dobry, zacięty, dużo walki. Także jak wszystkie te mecze w playoffie, to były ogólnie zacięte, wyrównane. Także okiem kibica myślę, że zostawiliśmy serca na lodzie i pokazaliśmy się z bardzo dobrej strony. No, ja w sumie jestem przyzwyczajony do sanockiej publiczności przez te lata, także dla mnie kolejny mecz, kolejne play-offy, myślę, że bardzo fajna atmosfera i buduje to. Każde wyjście na lód po prostu buduje i chce się walczyć po prostu. No uważam, że tak, przy naszych zawirowaniach przed sezonem ogólnie i jak to <clears throat> wyglądało na początku sezonu, no to myślę, że sezon, że szóste miejsce jest ok. To może <laughs> nie wiem, czy to pytanie jest do mnie akurat, bardziej to chyba do sztabu szkoleniowego, do prezesa i do chęci.
Pytanie do ciebie o chęci.
No chęci są zawsze. To jest wszystko zależy, jak się fizycznie będę czuł, jaka będzie drużyna. No mówię, że to póki człowiek w grze, to jest w grze, a nie zastanawiałem się nad tym. Na razie skończyłem ten sezon, a co będzie, to człowiek nie planuje.